Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. Grudzień to taki ciekawy czas, kiedy nagle wszyscy zmieniają swój gust muzyczny i zaczynają słuchać świątecznych piosenek.
No, God!
Nieważne kto, jakie ma upodobania, niech tylko wybije pierwszego grudnia i zewsząd słychać polskie i zagraniczne świąteczne hity. No może z wyjątkiem centrów handlowych, bo tam choinki to już stoją na jedenastego listopada. Zwyczajowo nazywamy je kolendami, chociaż większość z nich nimi nie jest. Te utwory dzielimy na kolędy i pastorałki, a ja tutaj dorzuciłabym jeszcze Christmas songs, które może nawet w pewnym sensie są pastorałkami, ale jakoś tak dziwnie jest wrzucić do jednego wora Przybieżeli do Betlejem i Marię Carey. Zanim Wam je trochę przybliżę, to warto wiedzieć, że one nie wzięły się znikąd. Samo słowo kolęda odnosi się do słowiańskiego święta godowego, które odbywało się w trakcie przesilenia zimowego. I kolędowanie oznaczało śpiewanie radosnych pieśni i odwiedzanie okolicznych gospodarstw z podarunkami i życzeniami na nowy rok. I tak jak wiele innych starych słowiańskich zwyczajów, także ten został przeniesiony na grunt religii katolickiej i przypisany właśnie Bożemu Narodzeniu. Obecnie kolędy to pieśni wykonywane w trakcie mszy od dwudziestego czwartego grudnia do szóstego stycznia. To, co wyróżnia je spośród innych piosenek świątecznych, to treść stricte ewangeliczna opowiadająca o narodzinach Jezusa. I to w zasadzie jest ich jedyny wyznacznik. Innych piosenek świątecznych teoretycznie nie powinno się śpiewać w kościele. Najstarszą polską kolendą, bo pochodzącą aż z piętnastego wieku, jest Zdrów bądź Królu Anielski. Natomiast zdecydowanie najbardziej popularną, bo przetłumaczoną aż na kilkaset języków, jest austriacka Stille Nacht z tysiąc osiemset osiemnastego roku, znana u nas oczywiście pod tytułem Cicha noc.
Tym drugim rodzajem pieśni świątecznych są pastorałki. One są właśnie przeznaczone do śpiewania poza kościołami. Teksty są trochę bardziej udramatyzowane i mam tutaj na myśli dodanie akcji dramatycznej, a nie dramatycznych sytuacji. Treść łączy tematykę bożonarodzeniową z obyczajową czy sielankową. Dodawane są wątki pasterskie i ogólnie dodaje nieco polskości w taki betlejemski klimat. Tutaj w zasadzie mamy wszystkie chwyty dozwolone, bo pastorałkami będą zarówno Lulajże Jezuniu i Przybieżeli do Betlejem, ale też współczesne świąteczne piosenki, jak na przykład Jeden dzień w roku Czerwonych Gitar.
Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom, tchnienie wiatru, płatkom śniegu.
Warto też pamiętać, że słuchanie nawet najbardziej tradycyjnych polskich kolęd i pastorałek nie musi się ograniczać do ludowych albo chóralnych śpiewów. Artyści już wielokrotnie brali na warsztat te utwory, żeby tchnąć w nie nieco bardziej współczesnego ducha. I tym, którzy wolą rozrywkowe brzmienie, mogę polecić kolędy i pastorałki choćby w jazzowej wersji.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
I tak naprawdę teoretycznie wszystkie piosenki świąteczne, których nie wykorzystuje się w trakcie liturgii, będą pastorałkami. Ja jednak pozwolę sobie powiedzieć jeszcze o tak zwanych Christmas songs. W czasie zimowym i okołoświątecznym powstaje ich naprawdę mnóstwo, zwłaszcza na rynku amerykańskim, i wolałabym ich nie mieszać z tymi tradycyjnymi. Wiele z nich nawet nie odnosi się do tradycji chrześcijańskiej, ale opowiada o magicznym klimacie świąt, zimie, miłości, Mikołaju czy prezentach. Jak na przykład jedna z popularniejszych piosenek Let It Snow.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I've brought some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. The fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. As long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Oh, it doesn't show signs of stopping.
Wszystkie te utwory są sporą częścią amerykańskiego przemysłu muzycznego i co roku pojawiają się dziesiątki, o ile nie setki nowych płyt. Jest to o tyle ciekawe, że zwykle artyści chcą tworzyć nową, autorską muzykę, a jednak w czasie świąt jesteśmy zalewani falą kolejnych coverów tych samych utworów. I to przez znanych artystów. Są one przerabiane na wszystkie możliwe gatunki muzyczne i składy instrumentalne. Funkcjonują też bardzo obszerne śpiewniki tych utworów, które funkcjonują mniej więcej tak jak u nas kolędniki. A przypuszczam, że i Wy znacie wiele z tych piosenek na pamięć. O świątecznych piosenkach to w sumie tyle. Wiem, że czasem trudno jest się zdecydować, co z tej ogromnej ilości muzyki wybrać i puścić przy wigilijnym stole. Oczywiście, jak już wszystkim się pozdzierają gardła od śpiewania. Dlatego tym razem wyjątkowo nie dodaję utworów z tego odcinka do naszej muzowej playlisty, ale tworzę osobną playlistę pełną najpiękniejszych świątecznych i zimowych piosenek. A na koniec ode mnie dla Was moja ukochana świąteczna piosenka, czyli Have Yourself a Merry Little Christmas.
Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, your troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Make a Yuletide gay. From now on, your troubles will be miles away. Here we are as in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us, gather near to us once more. Through the years, we all will be together, if the fates allow. Hang on, shining star upon the highest bough, and have yourself a merry little Christmas now. I to tyle na dzisiaj. Jeśli chcielibyście mi zrobić świąteczny prezent, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. Zapraszam Was też jak zawsze na muzowe social media, czyli na Facebooka i Instagrama. Wesołych świąt i do zobaczenia!